Amatorzy oraz pasjonaci lotnictwa mogli się spotkać na festynie lotniczym organizowanym w 12. Komendzie Lotniska w Mirosławcu. Była to już piąta edycja popularnego wydarzenia wojskowego. Jak podkreślają władze komendy, festyn jest organizowany w ramach święta jednostki.
Myślę, że ludzie spędzają tu dość przyjemnie czas i jakby my możemy pokazać się z tej strony wojskowej, tak, co to wojsko robi, jak to wygląda i tak dalej. A myślę, że dla naszego tego społeczeństwa, czy lokalnego, czy w ogóle no, ludzi zainteresowanych lotnictwem jest to taka atrakcja, gdzie mogą mile i rodzinnie spędzić czas.
Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla uczestników festynu. Wydarzenie rozpoczął pokaz gaśniczy w wykonaniu śmigłowców Mi-2 oraz samolotów Dromader. Zaprezentowano również samoloty Su-22. Podczas festynu wystąpiła grupa akrobacyjna Żelazny. W ramach wydarzenia zaprezentował się 8. Pułk Przeciwlotniczy z Koszalina, który przygotował pokaz obsługi zestawu rakietowego. Zorganizowano również akcję honorowego oddawania krwi w krwiobusie.
Wojsko z Mirosławca nie wyszło, wojsko cały czas tutaj jest i widać też po rejestracjach samochodów, że ma to znaczenie nie tylko tutaj dla nas regionalne, powiatu, gminy, ale po rejestracjach ze Szczecina, z Bydgoszczy czy z Koszalina widać, że w tej części województwa poza Świdwinem nie ma za dużo okazji oglądania tak tych statków powietrznych stojących, jak i latających.
Uczestnicy wydarzenia mogli również wziąć udział w nauce strzelania na urządzeniu treningowym Cyklop. Przygotowano również pokaz bezzałogowych aparatów latających z dywizjonu rozpoznania w Mirosławcu. Podczas festynu zaprezentowała się również orkiestra reprezentacyjna Sił Powietrznych z Poznania. Gwiazdą wieczoru był zespół Ragafaja.
Wspaniale jest, no. Ładne, ładne pokazy są. W ogóle pogoda dopisuje.
Super, fajne wydarzenie.
Widziałam pierwszy lot i jestem zadowolona z popytu tutaj, także jest elegancko.
Był to ostatni festyn organizowany przez 12. Komendę Lotniska w Mirosławcu. Od stycznia oddział zmieni się w 12. bazę bezzałogowych statków powietrznych. Jak informują władze jednostki w Mirosławcu, festyn lotniczy wciąż będzie organizowany. Jest to jedna z najpopularniejszych imprez wojskowych w regionie. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.